To była letnia noc. Ania szła. Ania szła ulicą, gdzie było bardzo ciemno. Akurat wracała z imprezy u Zuzi. Nagle ktoś ją złapał za cycki. Ania krzyknęła, ale nikogo nie było w pobliżu. Kto mógłby jej pomóc? Będziesz cicho, czy sam mam się zam... Będziesz cicho, czy mam się zakneblować? Powiedział szorstki ton. Będę cicho, powiedziała zlękniona Ania. Powiedziała zlękniona Ania. Nieznajomy zawlok... Zawiok. Zawiok? Zawiok? Dobrze? Znaczy? Eee, zawlókł chyba. Zawlókł ją w jakiś ciemny kąt, gdzie już czekał jego kolega. Niezłą sukę ci się udało wyrwać, powiedział zadowolony kolega. Andrzej, zamknij mordę, krzyknął na niego porywacz. <laughs> O Jezus. O, to nieźle. O Jezus, masakra. No, no to... Ale miał pecha, naprawdę. Także, moi widzowie, słuchajcie mnie teraz tak. Proszę zostawić tutaj srapkę w górę i subskrypcję, jak nie, no to nasram wam na dywan. Ciągam te słuchawki na chwilę. O nie, ścięło mi kamerę. O nie, co jest? Ej, co, co do chuja? <laughs> Kamerę mi ścięło. Nie. To... <laughs> Ja pierdolę, teraz to dojebałeś. Podszedłem do flagi, zesrałem się kurwa na nią, po czym podtarłem sobie nią dupę, bo nie miałem się czym podetrzeć.
E, e, witam, serwer Skateboard Polska. E, chciałem podziękować panu Ogórkowi za przedłużenie streama o dziewiętnaście minut i, i no, dziękuję, Ogórek. Wszyscy cię kochamy na tym serwerze.